Cześć siemanko, witam wszystkich z tej strony Nitro. Jak widzicie, tutaj są dwa bilety, bo Ciastko zrobił interes życia, jak możecie tutaj zauważyć. Ten bilet jest na kwotę 90 zł z Warszawy do Poznania. No i tak troszkę nas zaciekawił fakt, że o 17:02 ten pociąg przyjedzie a miał przyjechać o 16:30, tak? I już my mieliśmy dalej rozplanowany dzień i tu nagle takie zdziwienie poszło. No to takie zdziwienie poszło, no to tak więc Ciastko, co trzeba było zrobić?
No trzeba było oczywiście zapytać konduktora.
Zapytaliśmy się konduktora.
No zapytaliśmy się konduktora.
Zapytaliśmy się konduktora takie, dlaczego jest różnica pół godziny i co nam powiedział?
No i powiedział nam, że ten bilet jest chuja warty.
Ten bilet jest chuja warty.
No bo ta szmata w okienku, no zły mi wydrukowała, no i musieliśmy to.
I dostaliśmy takiego punchline'a. Dostaliśmy takiego punchline'a za
A za 109 zł.
tutaj, tu 109 zł i tu też jest 109 zł, tak?
No.
Tu też jest 109 zł. To dostaliśmy takiego punchline'a za 220 zł i poszło ofensywnie. Jak się z tym czujesz, że tak 3 stówki za taką podróż?
No i chujowo się z tym czuję.
No i przez to, że Ciastko się pytał, więc no musiał zabulić, no.
No niestety.
Kto pyta, ten buli.
No niestety, no.
Tak więc no Ciastko, no moglibyście mu tam jebnąć tego reflixa, jak to się mówi, no bo ile hajsu zostało? Otwórz portfel.
Zaraz, zaraz.
Pokaż tam. Pokaż, ile hajsów zostało. I to są kurwa jego fundusze, no.
Dokładnie. Jedziemy na PGA się bawić.
Masz na PGA, baw się kurwa, to jest warte 220.
<laughs> Bawimy się za bilet, no.
Powiedz, że ty tam, że ten w klubie powiesz, że ty już bilet kupiłeś, nie?
No, <laughs> dokładnie.
No.
Darmowa wejściówka.
No, że masz już tutaj, tu jest bilet na PGA, tu jest hotel, tu jest wszystko, no.
Wszystko w jednym, no.
No, tu jest wszystko w jednym. A to sobie w dupę możesz wsadzić.
Za hajs konduktora baluj go.
No, dokładnie. Dobra, dzięki wszystkim, cześć. No, wspomóżcie, bo naprawdę nie jest kolorowo.
No nie jest.
Jak nie jest?
Nie jest kolorowo.
Nie jest kolorowo. A tutaj jesteśmy inteligentni i układam kostkę Rubika. No i kola ofensywnie też musiała tutaj być. No i co tu? I mój komputer napisany Nitro JP. No dobra, trzymajcie wszyscy, cześć.